Dzień dobry. Ponieważ chciałem się z moim znajomym podzielić warsztatem pracy, w jaki sposób pomagam sobie, aby opisać filmy na YouTubie, czyli dopisać rozdziały, napisać ewentualnie jakiś artykuł czy opis dotyczący danego filmu, bazujący na, no właśnie, na czym. Za chwilę powiem Wam, jak ja zaprzągłem czata GPT do tego, aby pomógł mi bardzo szybko opracować film na YouTubie. Mam nadzieję, że już masz założone konto na ChatGPT. Od niedawna, a nagrywam ten film na początku czerwca 2024 roku, weszła nowa wersja ChatGPT 4o i jest ona również dostępna w wersji darmowej. Ja mam wersję płatną, ale myślę, że to niczego nie zmienia w sposobie, w jaki można wykorzystać ChatGPT do tego, aby podzielić film na YouTubie na rozdziały, określić, w jakich miejscach one się czasowo znajdują i aby zrobić to naprawdę bardzo szybko, a do tego sobie wygenerować opis na podstawie treści, co jest zawarte w danym filmie. Ja opracowuję materiały związane z wywiadami, które prowadzimy na kanale Plan Daltoński, między innymi w takim paśmie Dalton na wieczór. Ale nie ma znaczenia gdzie i kto, ważne jest jak. Zapraszam Cię do tego krótkiego tutorialu. Na teraz ekranie widzisz YouTube'a od zaplecza, czyli YouTube Studio. Załóżmy, że skorzystam z tego filmu i wyciągam sobie najpierw napisy. Napisy, które są najczęściej opublikowane automatycznie. Robię pobierz jako plik SRT i zgrywa mi się to już na mój dysk. Co dalej? Otwieram mojego czata GPT, wprowadzam odpowiedni prompt. Ten prompt znajdziesz również w opisie tego filmu. I pamiętać należy, żeby po jego wklejeniu do tego okna tekstowego jeszcze załączyć właśnie plik SRT. Ja wstawiam właśnie ten dopiero co ściągnięty. Jak już jest tutaj podświetlone, że jest załadowany, po prostu klikam wyślij wiadomość. I ChatGPT zaczyna pracować. Analizuje plik SRT i dosłownie po kilkunastu sekundach pojawia się lista rozdziałów które możesz spokojnie wkleić do opisu swojego filmu. Jeśli chciałbyś coś zmienić, poprosić ChatGPT, aby rozwinął Ci te opisy, możesz tutaj takie polecenie wstawić, na przykład proszę rozwiń każdy tytuł i wyświetl listę jeszcze raz. Oczywiście macie tutaj rozbite na poszczególne tematy plus lekki opis, co znajduje się wewnątrz każdego rozdziału. Co ja robię dalej? Oczywiście najczęściej wracam do tej krótkiej listy, zaznaczam, robię Ctrl C czy Command C, bo ja pracuję w środowisku Apple i wstawiam do szczegółów, do opisu, tak jak jest już tutaj, jak widzicie, wstawione. Dlaczego to jest fajne? Dlaczego to jest ważne? Bo jak zobaczymy na YouTube ten film, to tutaj mamy od razu poszczególne tytuły. Możemy łatwo szukać interesujących nas treści. Co więcej, w opisie też są te tytuły i jeśli coś nas interesuje, klikamy odpowiedni czas i już jesteśmy w tym miejscu.
Ja im najczęściej daję wybór.
Co jeszcze robię, aby ułatwić sobie zadanie? Wykorzystuję taką wersję bezpłatną, części bezpłatnej takiego programu Happy Scribe, który służy między innymi do robienia właśnie napisów. Ja wykorzystuję tylko tą część dotyczącą konwersji i robię konwersję z pliku SRT na plik TXT. Plik wgrywa mi się oczywiście jako TXT na mój dysk. Wracam do czata GPT i korzystam z kolejnego polecenia. Wklejam je część na polecenia i oczywiście tylko tutaj uzupełniam to, co chcę, żeby było przy danym filmie. Także prompt jest prosty, napisz mi streszczenie wywiadu na podstawie przesłanej transkrypcji, napisz to w formie eseju bez podziału na zadawających pytania i odpowiadających, tak aby pojawił się dzięki temu artykuł, który zainteresuje nauczycieli szukających możliwości rozwijania swoich kompetencji potrzebnych w zawodzie nauczyciela. Dołączam plik TXT.
Jak już się załaduje, wysyłam polecenie i mam gotowy tekst, który jest streszczeniem tego odcinka. ChatGPT wybiera najważniejsze fragmenty, części, materiały. Oczywiście warto jest sobie to wszystko sprawdzić, aby nie było tu jakichś wymyślonych rzeczy, ewentualnie skorygować jakieś sformułowania, które być może nie zawsze czatowi wyjdą dobrze w języku polskim, przeredagować, można skrócić i wykorzystać jako materiał do artykułu. Mam nadzieję, że to, co Ci pokazałem w tej krótkiej lekcji, pomoże Ci w tym, aby z materiału wideo, które tworzysz, być może z wywiadów, z live'ów, które robisz na YouTubie, tworzyć materiały na Twojego bloga, które pozostają później łatwe do przeszukiwania. Można oczywiście wykorzystać też czata do stworzenia słów kluczowych, do opisu pod SEO danego artykułu. Także możliwości jest naprawdę, naprawdę dużo. Zasubskrybuj ten kanał, być może będą się tu pojawiały kolejne filmiki z tego obszaru. A jeśli uważasz, że komuś to się może przydać, to będę wdzięczny, jak podasz tę informację dalej. Dobrej zabawy i efektywnej pracy. Trzymaj się, cześć.